Witam w kolejnym odcinku Kartki z kalendarza. Codziennie opowiadam Państwu o wydarzeniach z przeszłości, które miały miejsce na terenie gminy Wielichowo. Swoją wiedzę czerpię z wieloletnich poszukiwań, wertowania źródeł, czytania gazet i książek, przeglądania stron internetowych oraz rozmów z ludźmi. Kartka z kalendarza to ponad 20 lat pracy, które złożyły się na ten projekt. Kalendarium można znaleźć na serwisach YouTube, Facebook oraz TikTok. Zapraszam do obejrzenia i wysłuchania kolejnego odcinka. Paweł Michalski. Dzień dobry, witam słuchaczki i słuchaczy Kartki z kalendarza 5 grudnia. Imieniny obchodzą Kryspina, Saba oraz Anastazy. Nietypowe święta: Międzynarodowy Dzień Wolontariusza, Światowy Dzień Gleby, Dzień Marynarza Śródlądowego. Przysłowie: 5 grudzień stycznia czyni znaki. 6 grudzień ludy przepowiada. 7 grudzień o marcu gada. A dzisiaj to 340 dzień roku. Do końca pozostało 26 dni. Wschód słońca nastąpi o godzinie 7:47, a zachód o godzinie 15:44. Dzień trwa 7 godzin i 49 minut. Jest krótszy od najdłuższego o 9 godzin i 6 minut i jest dłuższy od najkrótszego o 14 minut. W dniach 5-6 grudnia 1445 roku w Wielichowie przebywał Andrzej Bniński, biskup poznański. W 1872 roku na łamach rocznika Towarzystwa Świętego Wincentego a Paulo nastąpiło podsumowanie działalności konferencji towarzystw, które działały w Poznańskiem. Wielichowskie Towarzystwo, liczba członków czynnych 48 osób, honorowych 1, aspirantów 3, liczba rodzin objętych opieką 24. Liczba dzieci objętych opieką 35, uczniów rzemieślniczych 3 i chorych 20 osób.
W półroczu upłynionym miała konferencja więcej sposobności udzielania wsparcia biednym rodzinom i pojedynczym ubogim. Podczas ostrej i dokuczającej zimy podwojono wsparcia pieniężne dawane ubogim. Na gwiazdkę rozdzielono pomiędzy ubogich z całej parafii 50 strucli i 50 funtów mięsa. Toż samo uczyniono i na Wielkanoc. Za staraniem konferencji zaopatrzonych zostało trzech chorych sakramentami świętymi na drogę wieczności. Pewnej wdowie zakupiono i dano kartofli do sadzenia. Kilku dzieci odebrało książki szkolne. Dwóch wyrobników chorobą złożonych wspierała konferencja przez cały ciąg choroby. Starca opuszczonego przez dzieci wspierano aż do jego śmierci. Rodzinę opuszczoną przez ojca, składającą się z chorej niewiasty i pięciorga dzieci, zasilano wsparciami pieniężnymi, drzewem i pokarmami. Tak członkowie konferencji, jak i ubodzy na opiece przystępowali do sakramentów świętych w czasach przepisanych ustawami. W drugim półroczu szczególną opiekę wykonywała konferencja nad chorymi, którzy na ospę grasującą w tutejszej parafii zapadli. Pewnego biednego wyrobnika złożonego chorobą wspierała konferencja datkami pieniężnymi dłużej jak 3 kwartały, a wdowę po nim pozostałą wraz z dziećmi wzięła konferencja na stałą opiekę. Nie tylko członkowie, ale i ubodzy na opiece odbyli spowiedź i przystępowali do Komunii Świętej przed walnym zebraniem. Ze składek członków konferencja wielichowska zebrała 49 talarów, od dobroczyńców było to 35 talarów, nadzwyczajne środki to był 1 talar, różne inne dochody to 5 i remament z roku 1870 to była kwota 16 talarów. Ogółem było to 103 talary na koncie konferencji. 5 grudnia 1909 roku odbyło się zebranie Towarzystwa Przemysłowców Koło Wielichowo, a w 1933 roku na rynku w Wielichowie odbył się ostatni w tym roku jarmark ogólny.
W 1933 roku Gazeta Polska informuje: zwracamy uwagę członkiniom kółek włościanek, jak i członkiniom stowarzyszeń kobiet katolickich mieszkających na wsiach, że w najbliższych dniach odbędą się wykłady o sztucznych nawozach i o hodowli trzody chlewnej w następujących miejscowościach. I wśród tych 8 miejscowości są wymienione dwie z naszego terenu. 5 grudnia, to był wtorek, o godzinie 3 po południu miało się odbyć zebranie w Wilkowie Polskim w salce parafialnej, a o godzinie 6 po południu również w salce parafialnej odbyło się zebranie w Wielichowie. Wykłady urządzone za staraniem oddziału powiatowego kółek rolniczych, ale również członkinie organizacji rolniczych są proszone do wzięcia udziału w tych szkoleniach. Dziękuję Państwu za wysłuchanie i za obejrzenie kartki z kalendarza z 5 grudnia. Zapraszam na nasze wszystkie media społecznościowe, do subskrybowania naszego kanału na YouTubie, a ja czekam na Państwa już z kolejną kartką z kalendarza. Będzie to 6 grudnia. Dziękuję, pozdrawiam, do usłyszenia i do zobaczenia.